Już prawie widzicie, jestem gotowa. Trochę tutaj zawirowań, ale to nic, to nic. Nie trzeba się śpieszyć, prawda? Mamy czas. Słuchajcie, dzisiaj książka nietypowa, nawet dla mnie. Kochani, co to jest? Trafiłam na książkę, którą zaczęłam czytać dosłownie od końca. Pisarz mówi, że już no tak go błagali czytelnicy, nie da się tutaj czytając tej książki nie pośmiać. Gang Olsena się chowa. Teść szwagra, jakkolwiek to dziwnie brzmi. Męska, bardzo szalona wyprawa. Ona przypomina taką, no, brzydką babę Jagę, a raczej taką też można powiedzieć, no, staruchę, że nie uwierzycie. Ale wiecie, sama dziwna postać jakby tej niani, to dopiero początek kłopotów. No, kokosy, banda opryszków, chłystków i wygląda szkaradnie. Cały czas tylko w tym jednym pociągu. Dzieje się, oj, dzieje się. Ale szwagier bije wszystkich na głowę. Nie tylko oczywiście należy to czytać, uśmiechniecie się. No, nie da rady się nie uśmiechnąć. Totalnie luźna, tu nie ma czegoś głębokiego. Pisarz się zarzeka, udane, wypominane, wspominane. Ciężka byłaby rola do zagrania, to jest, to jest nie do podrobienia. A może i szkoda, i ma swój początek, środek i koniec. I nie sugerujcie się tym. Prawdę to jest tylko taki mały po prostu jakiś cypelek. Nie ma tu kompletnie żadnego znaczenia. Po prostu czas określony. Takie mamy, a nie inne.
Już prawie widzicie, jestem gotowa. Trochę tutaj zawirowań, ale to nic, to nic. Nie trzeba się śpieszyć, prawda? Mamy czas. Słuchajcie, dzisiaj książka nietypowa, nawet dla mnie, bo rzadko takie, takowe czytam, ale z przypadku, bo nie wiedziałam, że to tak będzie. A dlaczego? Dlatego, że kochani, autor tej książki to Marek Stelar, czyli dla mnie pisarz cudownych kryminałów, a mianowicie chociażby takiej trylogii z podkomisarzem Rędzią w roli głównej, czyli tu wam będę wklejać Blizny, Sekta, Głębia. Trzy tomy, bardzo serdecznie polecam. A cóż to jest, kochani, to? A jeszcze tylko dopowiem, że akcja tamtej trylogii dzieje się w Szczecinie i okolicach, gdyby ktoś był z tamtego na przykład miasta. Kochani, co to jest? Sam pisarz pisze w zakończeniu tej książki, że jest to, i tu zacytuję, coś w rodzaju skeczy i gagów powiązanych dość swobodnie osią luźnej fabuły. I myślę, że jest to niezwykle trafny opis po przeczytaniu tej książki. I jeszcze dodałabym tutaj, że pisarz wychodzi, słuchajcie, z tego mroku kryminalnego i widać, że świetnie sam dobrze się bawi pisząc to i dając tam właśnie taką no, znakomitą, śmieszną historię. I to jest, kochani, wyobraźcie sobie, odpowiedź na prośby czytelników. Bo jak się okazuje, ja trafiłam na książkę, którą zaczęłam czytać dosłownie od końca. Klejnoty Szwagra to jest ostatnia część, czyli czwarty tom takich przygód y, śmiesznej dwójki bohaterów, który ogólnie ma tytuł jakby ta seria Góra Kłopotów od pierwszego tomu. I okazuje się, że wcześniej właśnie wydane zostały takie książki jak, i tu też będę wam wklejać, Góra Kłopotów, Włoska Robota, Król Uzdrowiska, no i to właśnie Klejnoty Szwagra jest to czwarta część, którą pisarz mówi, że już no tak go błagali czytelnicy, że musiał jeszcze napisać, aczkolwiek upierał się przy tamtych trzech, że to już jest koniec. No więc myślę, że po tym wstępie krótkim, dwuipółminutowym już się na pewno domyśleliście, że chodzi o taki gatunek jak komedia kryminalna. Czasem absurdalna, ale trzeba przyznać, że nie da się tutaj czytając tej książki nie pośmiać się i nie da się nie polubić duetu, czyli dwóch głównych bohaterów, a mianowicie Miśka i Szwagra. Bo to jest, słuchajcie, taki duet, że normalnie gang Olsena się chowa. No i kto tu tworzy ten duecik? Tworzy go Michał Wilkoński, czyli taki facet koło pięćdziesiątki, który ma żonę Bożenę, mają dorosłego syna, już takiego studenta kończącego studia Jacka. I ta Bożena ma, słuchajcie, brata, który się nazywa Zdzisław Pałasz i jest to właśnie, jak wiadomo, szwagier Michała. I on będzie w tej książce tak po prostu nazywany. A ten Zdzisław Pałasz, czyli inaczej szwagier, ma od niedawna żonę Grażynę i taką naprawdę uroczą, przesłodką dwójkę bliźniaków czteroletnich, czyli Gucia i Maję. Tak, tak, już nawet imiona są, słuchajcie, pocieszne. Szwagier to jest tak komiczna postać, która przyciąga do siebie same katastrofy. Jest to człowiek poczciwy, ale też, no, trzeba przyznać, troszeczkę nieogarnięty i w tym wszystkim bardzo beztroski. A fabuła tej książki zaczyna się w tym momencie, że zbliżają się święta Bożego Narodzenia. Ale tutaj od razu Wam mówię, nie będzie w ogóle już nic poza tylko wspomnianym terminem zbliżających się świąt związanego ze świętami. To możecie czytać o dowolnej porze roku, aczkolwiek wiemy, że po prostu dzieje się to tak powiedzmy w połowie grudnia. No i kochani, co my tu mamy? Mamy tutaj pewien plan działania, a mianowicie taka zamożna rodzina właśnie tej Grażyny, a dokładnie jej ojciec, czyli teść szwagra, jakkolwiek to dziwnie brzmi, ale po prostu teść Zdzisława daje propozycję. Ja razem z kobietami, słuchajcie, wylatuję do Tokio, do Japonii, one zwiedzają, ja robię biznes, a wy, panowie, męska, męski wypad, męska wycieczka z Berlina do Budapesztu pociągiem i żeby nie było tak wam źle, że trzeba pilnować, ogarnąć tą dwójkę maluchów słodkich, to będzie wam przydzielona niania z agencji. A docelowo wszyscy mają się właśnie dosłownie w dzień Wigilii bodajże spotkać w tym całym Budapeszcie i już spędzić razem święta. No i kochani, tak zaczyna się ta męska, bardzo szalona wyprawa, której akcja toczy się właściwie całą książkę w pociągu. I mamy tutaj bardzo nietypowo wyglądającą nianię, czyli Ernestynę Czabaj, tak, imię też jest bardzo oryginalne, bo ona przypomina taką, no, brzydką babę Jagę, a raczej taką też można powiedzieć, no, staruchę, która ma straszny głos i w dodatku bardzo dziwnie wygląda. I ta Ernestyna będzie miała tak naprawdę kilkanaście imion w tej książce właśnie za sprawą naszego szwagra, który będzie tak w komiczny sposób przekręcał jej imię, że nie uwierzycie. Ale wiecie, sama dziwna postać jakby tej niani to dopiero początek kłopotów, bo po krótkim czasie do pociągu wpada policja, przepytuje ona naszych głównych bohaterów i od razu ujawnia, że dopiero co miał miejsce taki naprawdę bardzo głośny napad na wystawę jubilerską, który prawdopodobnie przejdzie do historii. Skradziono ogrom, ogrom biżuterii wartej, no, kokosy. No i jak już policjanci sobie idą, to nagle zaczyna się naszymi głównymi bohaterami, tą rodzinką, interesować na, na wygląd banda opryszków. I rzeczywiście dwóch takich chłystków się, słuchajcie, przybłąkało, no i insynuują, że w maskotce TikToku, którą te dzieci bliźniaki posiadają, a która jest wyrobem własnoręcznym dziełem po prostu tego ich ojca i wygląda szkaradnie, że rzekomo w tej właśnie maskotce jest ukryta pewna broszka, też pochodząca z tej wystawy jubilerskiej. No i zaczyna się, słuchajcie, wielka komedia omyłek. Zaczyna się naprawdę szalona wyprawa, co w połączeniu z komiczną postacią szwagra i jego oryginalnym sposobem wysławiania się powoduje mnóstwo zabawnych sytuacji. Tak naprawdę jest to komedia sytuacyjna i językowa, słowna. I niby to jest jedna podróż, niby cały czas tylko w tym jednym pociągu, a dzieje się, oj, dzieje się. Kochani, to jest taka książka, którą no ciężko polecać komuś, kto nie lubi czytać komedii, to na pewno, ale wydaje mi się, że na plus zasługuje fakt, że po pierwsze rzeczywiście nie jest to jakaś taka aż mega, wiecie, głupkowata komedia, której nie dałoby się czytać, bo tam jest absurd za absurdem, no aż tak źle nie jest. Natomiast rzeczywiście postaci są jej bardzo mocną, kluczową siłą. Ta komedia kryminalna jest dlatego śmieszna, że właśnie występuje ten szwagier. Oczywiście Misiek też jest na, na swój sposób oryginalny, ale szwagier bije wszystkich na głowę i to jest postać, dla której wydaje mi się, która była główną przyczyną tego, że właśnie czytelnicy no błagali Marka Stellara, żeby <laughs> napisał kolejne ich przygody po tej książce pierwszej Góra Kłopotów, która dosyć dużą sławą się cieszyła. Słuchajcie, książki, które wywołują uśmiech, tak naprawdę nikomu nie szkodzą i wydaje mi się, że warto je polecać choćby po to, żeby właśnie no, ludzie, ogólnie społeczeństwo polskie poprawiało sobie nastrój. Nie tylko oczywiście należy to czytać, kiedy ma się doła, ale rzeczywiście kiedy jest jakiś kryzys, są jakieś smutne, trudne dni, ciężkie, to nawet taka komedia może gdzieś tam, słuchajcie, na chwilę oderwać was od tej ciężkości życia codziennego i spowodować, że no uśmiechniecie się. No, przy tej książce, wierzcie mi, nie da rady się nie uśmiechnąć, bo na pewno co najmniej jedna sytuacja, co najmniej jedna wymiana y, rozmów, dialog między Miśkiem a szwagrem, tudzież szwagrem a dziećmi wywoła w was uśmiech. No i oczywiście te dzieci to też są takie perełki tutaj, słuchajcie, skarby, które nadają smaczek tej książce. Także jest to totalnie luźna lektura, totalnie szybko się ją czyta, kompletnie niezobowiązująca, nie wymagająca od was żadnej refleksji, nie zmusi pewnie was do żadnej refleksji, tu nie ma czegoś głębokiego. Jak sam autor mówi, to jest po prostu luźny splot okoliczności i kolejna właśnie przygoda tej dwójki bohaterów. No, mi podobała się na tyle, że rzeczywiście postaram się sięgnąć po te poprzednie tomy, bo na pewno, wierząc już po poziomie tego, który jest przecież ostatnią częścią, czwartą i pisarz się zarzeka, że już naprawdę więcej nie będzie, to rzeczywiście no myślę, że i te pierwsze tomy były udane, zwłaszcza że tutaj jest takie mruganie okiem do czytelnika i są pewne rzeczy z tamtych tomów wyciągnięte. Ja mam nadzieję, że zanim sięgnę, wiecie, wypożyczę ten pierwszy tom Góra Kłopotów, to zdążę już zapomnieć o tej recenzji i o tej książce w ogóle, więc nie będę pamiętała tych szczegółów, które tutaj też są z tamtych książek wypominane.
wspominane, ale no powiem Wam szczerze, rzeczywiście myślę, że mogłaby powstać całkiem fajna też komedia, jeśli chodzi o film, ale ciężka byłaby rola do zagrania tego szwagra, bo ja myślę, tak jak każdy z Was przeczyta, jak sobie wyobrazi tą postać, no to, no to każdy sobie ją trochę wyobrazi na swój sposób, ale to, jaki jest charakter, jaki sposób wysławiania, no to, to jest nie do podrobienia. Także kochani, komedia kryminalna bardzo rzadko u mnie na kanale występująca, a może i szkoda i warto to zmienić. Klejnoty szwagra. Serdecznie Was zapraszam. Książka jest całością, ma swój początek, środek i koniec, ale wiemy, że perypetie głównej dwójki bohaterów były już dostępne w poprzednich odsłonach w trzech częściach. Także zachęcam do przeczytania całego cyklu i oczywiście jeśli macie możliwość i jeszcze nie zapoznaliście się z tymi historiami, to czytajcie chronologicznie i zacznijcie po prostu od góry kłopotów. Myślę, że wtedy ta przyjemność będzie największa. Serdecznie Was pozdrawiam, dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że jakoś się trzymacie jeszcze w ten luty, który atakuje niestety nie tylko mrozami, ale też i choróbskami. Właśnie jeśli macie ciężki dzień za sobą pracy albo chcecie naprawdę mieć taki miły, zabawny, relaksujący weekend, to taka książka Klejnoty szwagra będzie czymś dla Was. I nie sugerujcie się tym, że zbliżają się święta, bo tak jak mówię, naprawdę to jest tylko taki mały po prostu jakiś cypelek, wiecie, w tej książce, który nie ma tu kompletnie żadnego znaczenia, tylko jest po prostu czas określony, że takie mamy, a nie inne daty. Ściskam Was mocno, dziękuję jeszcze raz za oglądanie, dziękuję za nowych subskrybentów, cieszę się, że jesteście i do zobaczenia już szybciutko w kolejnym filmie. Mam nadzieję, bo nadal chęć do czytania mam ogromną i nie mogę się już doczekać sama tego, co będę czytać w następnym odcinku. Do zobaczenia.